Cześć wszystkim, przede mną mam OPPO Ace2, a teraz pozwólcie, że pokażę Wam, jak używać tajnych kodów na tym urządzeniu. Zanim zaczniemy, krótka uwaga. Tutaj na tym urządzeniu pokażę Wam kody, jak je wprowadzić. Aby uzyskać więcej informacji, gorąco polecam kliknąć w link, który znajduje się w opisie, ponieważ zostaniesz przeniesiony na naszą stronę internetową, gdzie znajdziesz wszystkie kody, które dzisiaj Ci zaprezentuję, z mnóstwem informacji i dodatkowymi wyjaśnieniami, więc gorąco polecam. A teraz wszystko, co musimy zrobić, to otworzyć dialer. Zacznijmy od najkrótszego, czyli gwiazdka, krzyżyk, 0, 6, krzyżyk. I jak widać, dzięki temu kodowi otrzymujemy numer IMEI tego urządzenia. Kliknijmy OK. I jeszcze jeden kod, który jest gwiazdką funt, 6, podwójnie, 7, 6 funtów. A tutaj mamy wersję oprogramowania, gdzie możemy sprawdzić informacje techniczne o naszym urządzeniu, na przykład numer kompilacji, jądro i model. Wróćmy i pozwólcie. Wprowadzę go ponownie. Dobrze. A więc kolejną opcją, kolejnym kodem jest gwiazdka, krzyżyk, podwójne 9, krzyżyk. Dzięki temu możemy włączyć funkcję zawsze włączonego ekranu. Jednak możesz to wyłączyć w ten sam sposób, czyli gwiazdka, krzyżyk, podwójne 9, krzyżyk. A funkcja zawsze włączonego ekranu jest wyłączona. Kolejny kod do ręcznego testu sprzętowego to gwiazdka, krzyżyk, 808, krzyżyk. A tutaj mamy projekt testu montażowego, mamy więcej opcji do sprawdzenia. W zasadzie właściwie działa to jak test, więc tutaj mamy test wibracji, co oznacza, że to urządzenie w tej chwili aktualnie nie wibruje. I jak widać, pyta cię, czy wibruje normalnie, czy coś jest nie tak. Więc po prostu zaznacz, że test się powiódł i tak to działa. I możesz sprawdzić wszystkie te rzeczy, więc znowu test wibracji, test klawiatury, test odcisku palca, mnóstwo rzeczy. To sprawdzenia. Dobrze, więc kolejna rzecz, kolejny kod to gwiazdka, krzyżyk, 805, krzyżyk. I znowu mamy tryb inżynieryjny i zostaliśmy przeniesieni do testu wersji Bluetooth. Teraz test Echo to gwiazdka, przepraszam, gwiazdka, krzyżyk, 809, krzyżyk. A tutaj mamy linię produktów test. W zasadzie to jest sekcja, którą wcześniej Ci pokazałem, jednak to jest powiedzmy skrót. Jeśli nie chcesz wchodzić do całej sekcji inżynieryjnej i szukać testu linii produktów, to możesz po prostu wpisać kod. Pokazałem Ci to teraz. Więc menu testu Wi-Fi to gwiazdka, krzyżyk, 803, krzyżyk, a mamy tutaj sieci Wi-Fi. Nie, nie mamy, nie możemy ich zobaczyć, ponieważ nie mam w tej chwili włączonego Wi-Fi i nie jestem połączony z żadną siecią UM. W tej chwili. Dobrze, więc kolejny kod to gwiazdka. Cóż, co się stało? Gwiazdka, krzyżyk, potrójne 8, krzyżyk.
I to jest tryb inżynieryjny. W zasadzie możesz sprawdzić numer PCB tutaj i zeskanować ten kod QR, aby sprawdzić dodatkowe szczegóły dotyczące tego urządzenia. Kolejny kod to informacja o telefonie, czyli gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, 4, 6, 3, 6, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka. A tutaj mamy informację o telefonie, więc możesz sprawdzić na przykład numer IMEI, usługi danych lub usługi głosowe. Możesz tutaj również przeprowadzić test ping. Po naciśnięciu na 3, 2. Po drugie, możesz zobaczyć numery stałego wybierania lub włączyć połączenie danych. I możesz sprawdzić informacje o Wi-Fi, na przykład status, taki jak stan sieci, SSID lub identyfikator sieci. Wróćmy. A kolejny kod to gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, 225, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka. A jesteśmy w kalendarzu. Możemy sprawdzić wydarzenia zebrane w jednym miejscu. Możemy sprawdzić wydarzenia rodzinne, święta w Twoim kraju powinny być tutaj dostępne lub wydarzenia z poczty. Wróćmy i ostatni kod to gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, 4 do 6, krzyżyk, gwiazdka, krzyżyk, gwiazdka. A tutaj jesteśmy w diagnostyce. Możemy sprawdzić serwer, host, port, czas, połączenie. Możemy sprawdzić dodatkowe szczegóły. Możemy również otworzyć widok zaawansowany, klikając ikonę trzech kropek. Możemy sprawdzić na przykład status sieci. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.